Paszport taki akurat w moim wypadku jest dość taki symboliczny, że faktycznie gdzieś tam moja literatura trochę przekracza różne granice, że i teraz za chwilę jest film już drugi na, na ekranach na podstawie moich książek. Gdzieś um, stały się gdzieś popularne za granicą te powieści, też trochę udowadniając, że, um, że powieść kryminalna to jest fajny sposób, żeby podróżować po, po świecie i poznawać inne, inne kultury. No i teraz mam na to oficjalny, oficjalny papier. Czuję trochę napięcie, jak to będzie, jak to będzie później, bo już ten kryminał to był, było coś, w czym się sprawdziłem, w czym wiedziałem, że to raczej mi się uda. A, no a teraz chciałbym spróbować różnych innych, innych rzeczy. No, z literaturą jest trochę tak jak z jedzeniem, tak? Nie chcemy codziennie jeść tego samego gołąbka. No tylko pisarz też chce trochę różnych innych rzeczy popróbować.
No właśnie, na co ma pan teraz apetyt?
No, na razie jeszcze nie mówię, bo to są takie wczesne, wczesne momenty, ale cały czas myślę nad wykorzystaniem współcześnie różnych legend i mitologii, i mitologii ludowych. Czyli coś, co na przykład potrafią robić za granicą, a u nas mam wrażenie, że takie różne klechdy coraz bardziej popadają w zapomnienie, a, a myślę, że jest czas, żeby się nimi jakoś fajnie zabawić.